Witam w podcaście Deliberacje, a dzisiaj będziemy wspólnie podsumowywać rok dwa tysiące dwudziesty czwarty z perspektywy polskiej. Zapraszam. Witam Was w wyjątkowym, specjalnym odcinku podcastu Deliberacje. To dla mnie szczególny moment. Pierwszy rok razem z Wami dobiegł końca. To Wy sprawiliście, że deliberacje stały się przestrzenią do rozważań o społeczeństwie, polityce i wspólnych wartościach. Czas to pojęcie, które w grudniu nabiera zupełnie nowego znaczenia. Minione miesiące przelatują nam przed oczami jak klatki filmu, pełne emocji, wyzwań i przełomowych chwil. Czy tylko ja mam wrażenie, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zaczął się dopiero wczoraj? Dziś spróbujemy sobie podsumować ten roczny okres z polskiej perspektywy. Przyjrzymy się kluczowym wydarzeniom, wybranym subiektywnie, które moim zdaniem najmocniej ukształtowały mijający rok. Na koniec podsumujemy dotychczasową działalność podcastu i spróbujemy wspólnie nakreślić sobie plany i cele na przyszłość. Czy zatem rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem zmian na lepsze, czy może trudnym testem dla nas wszystkich? Zapraszam Was do wspólnej refleksji. Przeżyjmy tę chwilę jeszcze raz, wyciągając wnioski i szukając inspiracji na przyszłość. Zaczynamy. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polska, podobnie jak wiele innych krajów Europy, stanęła w obliczu masowych protestów rolników. To zjawisko, choć zróżnicowane w poszczególnych krajach, wynikało z podobnych przyczyn: narastających problemów ekonomicznych, presji regulacyjnych i rosnących kosztów produkcji w sektorze rolnym. Polscy rolnicy, niezadowoleni z niskich cen skupu, wzrostu kosztów nawozów i energii oraz konkurencji ze strony taniej żywności importowanej niższej jakości, wyszli na ulicę. Kluczowym punktem sporu były także regulacje Unii Europejskiej, które według protestujących często nie uwzględniały specyfiki lokalnych rynków i potrzeb. Protesty przybierały różne formy, od blokad dróg przez demonstracje w Warszawie, aż po symboliczne oddawanie plonów przed siedzibami instytucji rządowych czy biur poselskich. Warto jednak zaznaczyć, że ten sprzeciw nie był tylko polskim fenomenem. Podobne protesty miały miejsce we Francji, Holandii, Niemczech czy Włoszech. W Holandii rolnicy sprzeciwiali się planom redukcji emisji azotu, które mogłyby doprowadzić do likwidacji wielu gospodarstw. We Francji natomiast kluczowym problemem były subsydia i zmiany w polityce rolnej Unii Europejskiej. Dla polskiego rządu był to pierwszy poważny egzamin po zmianie władzy, jaka dokonała się w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rząd starał się załagodzić napięcia, wprowadzając pewne formy wsparcia, takie jak dopłaty do nawozów czy ulgi podatkowe, ale wielu rolników uważało te działania za niewystarczające. W obliczu presji społecznej rozpoczęto także rozmowy z przedstawicielami Unii Europejskiej w sprawie zmiany polityki rolnej na bardziej dostosowaną do potrzeb wschodnich członków wspólnoty. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazał, jak ważną rolę w europejskiej polityce odgrywa rolnictwo i jak duże wyzwania stoją przed tym sektorem w obliczu kryzysów gospodarczych, klimatycznych i regulacyjnych. To, co zaczęło się od protestów na polskich ulicach, stało się częścią ogólnoeuropejskiej dyskusji o przyszłości rolnictwa i żywności. Nadszedł nowy rok i mieliśmy już okazję przeżyć prawdziwe déjà vu. Już trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Warszawie odbył się masowy protest rolników pod hasłem pięć razy stop.
Demonstracja rozpoczęła się przed przedstawicielstwem Komisji Europejskiej, a następnie uczestnicy przemaszerowali ulicami stolicy, wyrażając swój sprzeciw wobec polityki Unii Europejskiej w zakresie rolnictwa, klimatu i handlu. Główne postulaty protestujących obejmowały stop umowie Unii Europejskiej z Mercosur, stop Zielonemu Ładowi, stop importowi produktów z Ukrainy, stop polityce leśnej Unii Europejskiej oraz stop ograniczeniom w łowiectwie. Protest zbiegł się w czasie z inauguracją polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, która odbywała się w Teatrze Wielkim, Operze Narodowej. Rolnicy chcieli w ten sposób zwrócić uwagę na swoje problemy zarówno polskim władzom, jak i przedstawicielom Unii Europejskiej. Demonstracja zakończyła się wieczorem przed gmachem Teatru Narodowego, gdzie protestujący kontynuowali manifestację podczas uroczystości inaugurującej polską prezydencję. Rolnicy podkreślali, że ich działania mają na celu obronę polskiego rolnictwa i zapewnienie godnych warunków pracy dla wszystkich producentów żywności. Chciałem jeszcze na moment zatrzymać się przy wspomnianej umowie Unii Europejskiej z Mercosur, bo to będzie temat, który w naszej rzeczywistości będzie zapewne wracał. Umowa między Unią Europejską a krajami Mercosur, czyli Brazylią, Argentyną, Urugwajem i Paragwajem, jest jedną z najważniejszych porozumień handlowych, jakie Unia Europejska próbowała zawrzeć w ostatnich latach. Głównym celem tej umowy jest zniesienie ceł na tysiące produktów, w tym na żywność, samochody, leki i elektronikę, co ma zwiększyć przepływ towarów między Europą a Ameryką Południową. Jednakże umowa ta budzi ogromne kontrowersje, szczególnie w Polsce i innych krajach, gdzie sektor rolny odgrywa kluczową rolę w gospodarce. Dlaczego? Głównym powodem jest nierównowaga w korzyściach. Podczas gdy kraje takie jak Niemcy zyskują dzięki ułatwieniom w eksporcie swoich produktów przemysłowych, Polska i inne kraje rolnicze obawiają się zalewu taniej żywności z Ameryki Południowej. Ta żywność często nie spełnia europejskich standardów produkcji, a jej niskie ceny mogą wypierać lokalnych producentów z rynku. Dodatkowo Polska wyraża obawy związane z wpływem tej umowy na środowisko. Import żywności z krajów Mercosur, gdzie problem wylesiania Amazonii jest poważny, stoi w sprzeczności z europejskimi ambicjami klimatycznymi i zasadami Zielonego Ładu. Co ciekawe, Niemcy odegrały kluczową rolę w forsowaniu tej umowy. Wykorzystując kryzys polityczny we Francji, gdzie po zaledwie dziewięćdziesięciu jeden dniach urzędowania upadł rząd, Berlin przejął inicjatywę, lobbując za finalizacją porozumienia. Francja, która tradycyjnie stoi na straży interesów europejskich rolników, była w tym czasie zbyt osłabiona politycznie, by skutecznie przeciwstawić się niemieckim naciskom. W efekcie umowa Unia Europejska-Mercosur została przedstawiona jako sukces gospodarczy Europy, ale dla wielu krajów, w tym Polski, jest symbolem ignorowania lokalnych interesów na rzecz korzyści największych gospodarek. Dla krytyków Unii Europejskiej jest to kolejny dowód na to, że hasła wspólnoty interesów i solidarności między członkami to tylko puste frazesy. Protesty rolników w Polsce i w całej Europie pokazały, jak głęboko podzielone są państwa członkowskie w sprawie kierunku, w jakim powinna zmierzać wspólna polityka handlowa Unii Europejskiej.
Następnym punktem na naszej liście najważniejszych wydarzeń jest dzień siódmego kwietnia i wybory samorządowe w Polsce, które były jednym z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń politycznych w kraju. Wiele osób postrzegało je jako papierek lakmusowy dla bieżącej sytuacji politycznej, a zwłaszcza dla partii, która po ostatnich wyborach parlamentarnych przeżywa kryzys, mimo że zdobyła wówczas najwięcej głosów, czyli dla Prawa i Sprawiedliwości. Wyniki tych wyborów ujawniły jednak głębokie pęknięcia w jej łonie, zmniejszające się poparcie społeczne i zmieniające się nastroje wśród wyborców. PiS zdołał utrzymać status zwycięzcy w tym sensie, że w najbardziej miarodajnych ogólnopolsko wyborach do sejmików wojewódzkich zdobył największą liczbę głosów w skali kraju. Jednakże ich triumf okazał się znacznie mniej okazały niż w poprzednich wyborach. Wyniki w kluczowych, największych miastach takich jak Warszawa, Kraków, Gdańsk czy Wrocław pokazały, że mimo swoich ambicji Prawo i Sprawiedliwość póki co nie może marzyć o odwracaniu trendu spadku poparcia w takich ośrodkach. Partie koalicji rządowej, w szczególności Koalicja Obywatelska i lokalne komitety wyborcze, odniosły spektakularne sukcesy w tych metropoliach, co potwierdziło trwały trend. PiS nie potrafi zbudować poparcia w wielkich ośrodkach miejskich, gdzie wyborcy cenią bardziej liberalne i proeuropejskie podejście. Równie istotnym sygnałem były wyniki na poziomie wojewódzkim. Prawo i Sprawiedliwość utraciło kontrolę nad województwem podlaskim, regionem uznawanym dotychczas za ich bastion. Co więcej, nie zyskali kontroli nad żadnym nowym województwem, co oznacza stagnację tam, gdzie wcześniej dominowali. Taki rezultat odzwierciedla postępującą erozję ich poparcia w skali regionalnej. Jednym z najbardziej wymownych symboli tej erozji był kryzys w województwie małopolskim. Choć PiS teoretycznie wygrał tam wybory, nie był w stanie skutecznie sformułować większości w sejmiku wojewódzkim. Wiązało się to z postacią Łukasza Kmity, którego centrala partii z ulicy Nowogrodzkiej w Warszawie chciała narzucić lokalnym strukturom na marszałka województwa w Krakowie. Problem w tym, że lokalne struktury, prawdopodobnie wspierane przez byłą panią premier i jedną z najważniejszych polityk PiS Beatę Szydło, nie chciały zaakceptować tego kandydata. Po tygodniach negocjacji i wewnętrznych napięć, kiedy istniało realne ryzyko konieczności rozpisania kolejnych wyborów lub utraty większości przez PiS, udało się kompromisowo wyłonić związanego z PiSem Łukasza Smółkę. Nie da się jednak ukryć, że była to porażka dla obu wojujących stron w łonie jednej partii i kolejny czynnik, który pogłębił kryzys i pęknięcia w Prawie i Sprawiedliwości. Wybory samorządowe w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku były wyraźnym sygnałem, że dotychczasowa pozycja Prawa i Sprawiedliwości jest coraz bardziej zagrożona. Nic dziwnego, że w kolejnych wyborach, wyborach do Parlamentu Europejskiego z dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, najwięcej głosów uzyskał już Komitet Wyborczy Koalicji Obywatelskiej, wyprzedzając PiS o ponad sto tysięcy głosów. Dla tych ostatnich wielkie miasta pozostają poza zasięgiem, a sukcesy na terenach wiejskich i w mniejszych ośrodkach przestają rekompensować straty w bardziej zurbanizowanych regionach. Krajobraz polityczny przed zbliżającym się kolejnym wielkim plebiscytem popularności, jakim będą wybory prezydenckie, jest bardzo ciekawy, a wszelkie predykcje to póki co wróżenie z fusów.
Kolejny punkt na naszej osi czasu to dwudziestego ósmego kwietnia, kiedy to Polskę obiegła szokująca wiadomość o ucieczce Tomasza Szmydta, sędziego, który rozpatrywał kluczowe odwołania dotyczące certyfikatów bezpieczeństwa w polskim systemie bezpieczeństwa wewnętrznego. Wybuchła burza medialna, a sprawa szybko zyskała miano jednej z najbardziej niepokojących oznak kryzysu w polskich służbach bezpieczeństwa. Szmydt, będący wcześniej częścią wewnętrznego systemu kontroli bezpieczeństwa państwowego, zniknął w tajemniczych okolicznościach. Według informacji ujawnionych przez media miał przedostać się na terytorium Białorusi, gdzie rzekomo udzielił szeregu wywiadów, krytykując polską politykę w stosunku do Rosji i Białorusi, a także pomocy Ukrainie. Dzisiaj podejrzewa się, że ze wschodnimi służbami mógł współpracować od około roku i przekazywać im wiele wrażliwych i tajnych informacji, które z racji sprawowanej funkcji posiadał. Zapewne mogą to być informacje, które w przyszłości mogłyby posłużyć dla wywierania wpływu lub szantażu na osoby, które w Polsce uzyskały certyfikat bezpieczeństwa, a więc na przykład najważniejszych polityków czy urzędników państwowych, bo to właśnie takie osoby są tą procedurą objęte. Ta sytuacja unaoczniła poważne problemy w polskim systemie bezpieczeństwa. Sędzia zajmujący się tak istotnymi sprawami powinien być pod szczególnym nadzorem służb. Tymczasem jego zniknięcie nie tylko pozostało niezauważone przez odpowiednie organy w odpowiednim czasie, ale również pokazało, jak łatwo wyciekać mogą kluczowe informacje związane z bezpieczeństwem państwa. Niektórzy eksperci twierdzą, że przypadek Szmydta może być efektem wieloletnich zaniedbań i braku reform w systemie kontroli nad osobami mającymi dostęp do wrażliwych danych. Inni wskazują na głębsze podłoże, problematyczne relacje między organami państwa, polityką a sądownictwem, które w ostatnich latach często były przedmiotem sporów i kontrowersji. Nie można także ignorować geopolitycznego kontekstu. W sytuacji, gdy Polska od lat zmaga się z presją ze strony Białorusi i Rosji zarówno w sferze militarnej, jak i informacyjnej, ucieczka Szmydta wpisuje się w scenariusz wojny hybrydowej. Rosja i Białoruś wielokrotnie wykorzystywały takie incydenty do destabilizowania swoich przeciwników. Ujawnienie informacji przekazywanych przez Szmydta mogłoby być elementem większej gry mającej na celu osłabienie zaufania do polskich instytucji państwowych i wprowadzenie chaosu w systemie prawnym oraz bezpieczeństwa. Rząd polski zapowiedział pilne działania w celu uszczelnienia procedur i monitoringu osób mających dostęp do tajemnic państwowych. Pojawiły się także wezwania do wzmocnienia ochrony przed działaniami hybrydowymi, w tym inwestycji w technologie służące lepszemu śledzeniu i ochronie osób kluczowych dla bezpieczeństwa narodowego. Jednocześnie sprawa Szmydta wywołała oburzenie wśród opozycji, która wskazywała na brak efektywności polskich służb oraz niewystarczającą reakcję władz na potencjalne zagrożenia. Oczywiście rząd też wykorzystał to na swoją korzyść, pokazując liczne fotografie mające być dowodem, że Szmydt był blisko związany z poprzednim ministrem sprawiedliwości Zbigniewem Ziobrą. Międzynarodowo ucieczka ta wzbudziła niepokój wśród sojuszników Polski, którzy obawiają się, że podobne przypadki mogą osłabić wspólny front NATO wobec działań Rosji i Białorusi. Sprawa Tomasza Szmydta stawia przed Polską ważne pytania: jak skutecznie zabezpieczyć kluczowe procesy sądowe i administracyjne przed ingerencją z zewnątrz? Jakie kroki należy podjąć, aby wzmocnić zaufanie obywateli do instytucji państwowych? Jedno jest pewne, ten incydent nie tylko odcisnął piętno na dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale także stał się kolejnym dowodem na to, że Polska działa w środowisku pełnym wyzwań, gdzie tradycyjne granice bezpieczeństwa są coraz bardziej płynne.
Pozostając w temacie szpiegów ze wschodu i kompromitacji. pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku światowe media zdominowała informacja o spektakularnej, największej od czasów zimnej wojny wymianie więźniów między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, która miała miejsce na neutralnym gruncie, w Ankarze w Turcji. W centrum tej wymiany, z perspektywy polskiej, znalazł się Paweł Rubcow, rosyjski obywatel i szpieg, który przez lata oszukiwał polskie środowisko dziennikarskie i organizacje społeczne, przedstawiając się jako Pablo Gonzales, hiszpański dziennikarz i działacz na rzecz praw człowieka. Polska odegrała w tej operacji istotną, choć dyskretną rolę, wspierając działania amerykańskich służb oraz przekazując jednego z więźniów. Jak się jednak może wydawać, ten sukces międzynarodowy nie przyniósł Polsce wymiernych korzyści. Wielu zwraca uwagę na dramatyczny kontrast między uwolnieniem Rubcowa a losem Andrzeja Poczobuta, dziennikarza i działacza polskiej mniejszości na Białorusi, który wciąż pozostaje w więzieniu, będąc symbolem represji reżimu Aleksandra Łukaszenki. Trzeba jednak pamiętać, że większość tego, co związane z takimi operacjami, jest tajne. W istocie wiemy więc mniej niż więcej i osąd co do bilansu korzyści powinien zostać wstrzymany. Na pewno wiemy natomiast jedno. Rubcow, vel Gonzales, pod przykrywką swojej działalności medialnej szczególnie chętnie zajmował się tematami związanymi z kryzysami społecznymi i politycznymi. Rubcow nagłaśniał między innymi sytuację na granicy polsko-białoruskiej, gdzie w mediach społecznościowych rozpowszechniał na przykład fałszywą narrację o rzekomym ataku polskich żołnierzy na fotoreporterów. Krytykował także postawę Polski wobec Unii Europejskiej, a w szczególności działania byłego premiera Mateusza Morawieckiego. Wydaje się, że ta komunikacja obliczona była na antagonizowanie, dodatkowe wzmacnianie kryzysu na linii Polska-Bruksela i pogłębianie wszelkich kryzysów między Polakami. Chętnie zabierał głos w sprawach wewnętrznych, takich jak protesty strajku kobiet czy relacje polskiego rządu z Komisją Europejską. Gdy Rubcow został zatrzymany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pod zarzutem szpiegostwa na rzecz Rosji, w jego obronie stanęła szeroka grupa dziennikarzy, ekspertów i aktywistów, którzy mieli na pieńku z ówczesnym rządem. Wielu z nich, ignorując ostrzeżenia polskich służb, publicznie apelowało o jego uwolnienie. Ostatecznie po wymianie więźniów między U S A a Rosją, Rubcow powrócił do Moskwy. Na lotnisku Wnukowo został uroczyście przywitany przez Władimira Putina lub raczej, jak zauważają wytrawni obserwatorzy, jednego z jego sobowtórów, co jednoznacznie potwierdziło, kim Rubcow naprawdę jest. Ta sytuacja stała się propagandowym triumfem Kremla, ukazującym skuteczność rosyjskiej dezinformacji i wojny hybrydowej. Rubcow pozostawił po sobie w Polsce nie tylko pytania o łatwość manipulacji opinią publiczną, ale również bolesne refleksje na temat roli mediów i braku wystarczającej weryfikacji w obliczu narracji obcych wywiadów. Jego przypadek jest przestrogą dla tych, którzy w dobrej wierze angażują się w działania na rzecz praw człowieka, nie dostrzegając, jak łatwo mogą stać się narzędziem w rękach nieuczciwych graczy. Sprawa Rubcowa pokazuje, jak destrukcyjna może być wojenka polsko-polska w kontekście bieżących wyzwań geopolitycznych. W obronie lub za uwolnieniem tego człowieka, ważnego rosyjskiego szpiega, opowiadali się liczni polscy celebryci, dziennikarze, aktywiści praw człowieka, eksperci do spraw bezpieczeństwa i publicyści. Łączył ich tylko jeden wspólny mianownik. Nie lubili rządu, w czasie którego Kadencji Rubcov został zatrzymany. I to przedkładanie politycznych sympatii lub antypatii ponad bezpieczeństwo narodowe jest prawdziwą kompromitacją. Sprawa Rubcowa unaoczniła, jak skuteczna może być rosyjska wojna hybrydowa oparta na dezinformacji i manipulacji opinią publiczną. Dla Polski i całego środowiska medialnego była to bolesna lekcja o konieczności weryfikacji źródeł i zachowania ostrożności nawet w przypadku osób, których legenda pozostaje z pozoru bardzo wiarygodna. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce miała miejsce jedna z najpotężniejszych powodzi, która dotknęła południowo-zachodnie regiony kraju. Intensywne opady deszczu przez kilka dni spowodowały gwałtowny wzrost poziomu wód w rzekach, a w szczególności na Odrze, co doprowadziło do poważnych zalewów. W wyniku tych katastrofalnych zjawisk najdotkliwiej ucierpiały województwa dolnośląskie, opolskie i śląskie, w tym szczególnie tereny wzdłuż Odry i jej dopływów. Skala zniszczeń była ogromna. W wielu miejscach rzeki wystąpiły z brzegów, zalewając setki hektarów ziemi, w tym obszary rolnicze oraz powodując uszkodzenia infrastruktury, w tym mostów, dróg i sieci energetycznych. Mieszkańcy tych regionów zostali zmuszeni do ewakuacji, a setki domów zostały zalane. Wiele miejscowości zostało odciętych od świata zewnętrznego, co utrudniło dostarczenie pomocy ratunkowej. Ponadto powódź miała poważne skutki dla rolników, którzy stracili plony, a także dla przemysłu, który poniósł straty w wyniku zalania zakładów produkcyjnych. Woda zniszczyła także część infrastruktury wodociągowej, co spowodowało brak dostępu do wody pitnej dla wielu osób. Kryzys humanitarny dotknął także mieszkańców wsi i mniejszych miejscowości, gdzie pomoc była trudniejsza do dostarczenia. Powódź ta stała się tematem intensywnej debaty publicznej w kontekście zmian klimatycznych. Eksperci wskazywali na to, że coraz częstsze i intensywniejsze opady deszczu są bezpośrednio związane z globalnym ociepleniem. Zmiany klimatyczne przyczyniają się do zmiany wzorców pogodowych, co prowadzi do bardziej gwałtownych zjawisk atmosferycznych, w tym powodzi. Powódź we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku była kolejnym dowodem na to, że Polska musi przygotowywać się na coraz bardziej ekstremalne warunki pogodowe. Jednak pomimo rosnącego zagrożenia, denializm klimatyczny wciąż jest obecny w Polsce. Politycy, którzy nie traktują zmian klimatycznych jako realnego zagrożenia, nie podejmują wystarczających działań na rzecz ochrony przed takimi kryzysami. W wielu przypadkach infrastruktura ochrony przed powodziami jest przestarzała lub niewystarczająca, co widać po skali zniszczeń. Eksperci ostrzegają, że bez inwestycji w nowoczesne technologie zarządzania wodami, przeciwdziałanie powodziom oraz budowa odpowiednich zapór i systemów ostrzegania, Polska będzie narażona na jeszcze większe straty. Powódź z września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest więc nie tylko tragicznym wydarzeniem, ale także sygnałem, że konieczne jest pilne podjęcie działań w zakresie adaptacji do zmian klimatycznych. Polska musi zwiększyć inwestycje w infrastrukturę ochrony przed ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, by uniknąć kolejnych katastrof, które mogą kosztować życie ludzi i zniszczyć dorobek całych społeczności. Idąc dalej, dla odmiany coś bardziej optymistycznego. W kontekście zmieniającego się porządku geopolitycznego i rosnącego napięcia na wschodniej granicy Polski, trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku stał się dniem o znaczeniu strategicznym.
Tego dnia uroczyście otwarto bazę w Redzikowie, która stanowi kluczowy element w systemie obrony przeciwrakietowej NATO i Polski. Podejście do tego tematu jest szczególnie istotne, biorąc pod uwagę rosnące zagrożenie ze strony Rosji, a także zmiany, które zachodzą w globalnej polityce bezpieczeństwa. Po tym, jak napięcia w regionie wschodnim wzrosły, a wojna na Ukrainie wciąż trwa, otwarcie bazy w Redzikowie stało się symboliczne. Stanowiło wyraźne posunięcie na rzecz wzmocnienia wschodniej flanki NATO i podkreślenie zaangażowania Polski w system zbiorowej obrony. Baza w Redzikowie to element, który ma zapewnić Polsce i całemu Sojuszowi Północnoatlantyckiemu większe możliwości obrony przed zagrożeniami rakietowymi, szczególnie w kontekście agresywnych działań Rosji. Nowoczesne systemy obrony przeciwrakietowej, które zainstalowane zostały na tym obiekcie, mają na celu zneutralizowanie potencjalnych zagrożeń, które mogą pochodzić z kierunku wschodniego. Tym samym Redzikowo stało się jednym z kluczowych punktów w systemie bezpieczeństwa w regionie. Dla Polski otwarcie tej bazy miało także wymiar polityczny. To pokazanie, że nasz kraj nie tylko w pełni realizuje swoje zobowiązania wobec NATO, ale także staje się jednym z głównych filarów w strukturach obronnych sojuszu. To także sygnał dla Rosji, że NATO jest w stanie zareagować na każde zagrożenie i że Polska z racji swojej geopolitycznej lokalizacji pełni rolę strażnika bezpieczeństwa w tej części Europy. Jednakże otwarcie bazy w Redzikowie to także temat, który budzi kontrowersje wśród niektórych środowisk. Krytycy tego projektu zwracali uwagę na jego potencjalne konsekwencje w kontekście napięć międzynarodowych oraz na to, czy instalacja rakietowej obrony przeciwrakietowej w Polsce rzeczywiście przyniesie poprawę bezpieczeństwa, czy może raczej zaostrzyć sytuację z Rosją. Choć otwarcie bazy w Redzikowie jest krokiem w stronę większego bezpieczeństwa, to pozostaje pytanie, czy Polska jest w pełni przygotowana na to, by mierzyć się z nowymi wyzwaniami geopolitycznymi, które mogą wynikać z tego rodzaju działań. Z pewnością będzie to temat, który wciąż będzie przedmiotem debat, zarówno w kraju, jak i na arenie międzynarodowej. Na zakończenie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mimo że kampania prezydencka jeszcze formalnie nie wystartowała, z dnia na dzień staje się coraz bardziej gorącym tematem. Choć do wyborów zostało jeszcze kilka miesięcy, już teraz wiemy, kto może wziąć udział w wyścigu o najwyższy urząd w Polsce. Wśród kandydatów pojawili się już nie tylko przedstawiciele koalicji rządzącej, ale także kandydat obywatelski popierany przez największą siłę opozycyjną, a także osoby spoza tradycyjnych struktur politycznych, co zwiastuje intensywną i pełną emocji rywalizację. Niektórzy z kandydatów już teraz zbierają poparcie, inni dopiero planują ogłoszenie swojej kandydatury, ale jedno jest pewne. Nadchodzące wybory będą miały kluczowe znaczenie dla przyszłości Polski. Choć kampania w pełni rozpocznie się dopiero wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku, już teraz możemy dostrzec pierwsze deklaracje, spotkania wyborcze i zagłębiające się w tematy polityczne dyskusje, które będą kształtować przyszłość naszego kraju. Zatem jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o kandydatach, ich programach i tym, jak kształtować się będzie walka o prezydenturę w Polsce, zapraszam do odsłuchania odcinka Kto będzie kandydatem na prezydenta Polski, który pojawił się w deliberacjach przeszło miesiąc temu. Jest to odcinek, który inauguruje nową serię komentarzy deliberacji poświęconą bieżącemu omawianiu kampanii przed wyborami prezydenckimi w Polsce.
Na zakończenie chciałbym jeszcze podsumować pierwszy, choć niepełny rok deliberacji, które zadebiutowały szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z odcinkiem o białej odwadze i historii Goralenvolk. Tuż przed Bożym Narodzeniem dostałem od Was najlepszy prezent na święta, za który serdecznie dziękuję. Po nieco ponad pół roku działalności podcast w serwisie YouTube przekroczył tysiąc subskrybentów. W ciągu tego roku stworzyliśmy wspólnie szesnaście epizodów, na które składały się treści z dwóch serii: regularnych odcinków podcastu i komentarzy deliberacji. Odcinki te zebrały łącznie ponad osiem tysięcy unikalnych słuchaczy. Zdecydowanie najchętniej słuchanymi były dwa epizody poświęcone tematyce inflacji, ale z wyraźnym zainteresowaniem spotkała się też seria komentarzy poświęcona wyborom prezydenckim w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chodzi o plany na przyszłość, na pewno najbliższy, kolejny odcinek będzie kontynuacją podsumowań. Tym razem podsumujemy sobie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w perspektywie światowej. Chciałbym, żeby dwa główne formaty, regularne odcinki podcastu i trochę mniej formalne komentarze odnoszące się do bardziej bieżących spraw pozostały. Na pewno będzie sporo o wyborach prezydenckich w Polsce. Przed nami również odcinek podsumowujący skład administracji rządowej w U S A. Powoli również zbieram się w sobie do stworzenia czegoś, o czym myślę od jakiegoś czasu. I nawet zasygnalizowałem to przy temacie inflacji, czyli podcastowej historii pieniądza w kilku częściach. Natomiast moim niewątpliwie najważniejszym celem, do którego przygotowuję się już od jakiegoś czasu, a który chciałbym zainaugurować w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, być może w okolicy rocznicy powstania Deliberacji, jest wystartowanie z zupełnie nowym, innym formatem. Miałby to być format Gość Deliberacji, w ramach którego docelowo raz w miesiącu moglibyśmy spotkać się z kimś inspirującym, z ekspertem w określonej dziedzinie, kto mógłby podzielić się z nami swoją wiedzą, pasją i przemyśleniami. Jeżeli te ambitne plany uda się zrealizować, a nic nie wskazuje na to, żeby miało się to nie powieść, czekają nas godziny z naprawdę dużymi, ciekawymi i nieoczywistymi postaciami. Ja sam nie mogę się już tego doczekać. Bardzo dziękuję za kolejne wspólne deliberacje. Zapraszam również do wysłuchania innych odcinków podcastu, a także obserwowania profili na Facebooku, X oraz Instagramie. Pamiętajcie proszę, że deliberacje możecie słuchać i subskrybować na YouTube, YouTube Music, Spotify, Apple Podcasts oraz większości pozostałych platform i aplikacji podcastowych. Do usłyszenia.